Ozdoby choinkowe, gliniane aniołki, ciepłe czapki, kapcie, pyszne sery i grzane wino. Te wszystkie rzeczy są dostępne na jarmarkach świątecznych, które od dawna są organizowane w Europie. Większość miast Polski nie pozostaje dłużna i wzorując się na sąsiadach z zagranicy tworzy swoje własne, czego przykładem jest chociażby Polanica Zdrój. Mimo że kiermasz bożonarodzeniowy nie był wielki, nawet najbardziej wybredna osoba mogła na straganach znaleźć coś odpowiedniego dla siebie.
Chapcie jak na tą porę. Przy tej temperaturze to chapcie góralskie, co prawda, z czystej wełny, kamizelki, czekolady z Leśniowa.
Samą zdrową żywnością, tym bardziej, że jesteśmy w uzdrowisku, sprzedaję oleje tłuczone na zimno, czyli z naszego polskiego ziarna. To jest samo zdrowie, to jest coś, kwasy omega-3, omega-6, coś co nie znajdziemy nigdzie indziej, tylko albo w rybach, albo w olejach tłuczonych na zimno. A wiadomo, że teraz coraz mniej ryb jemy, także w żaden inny sposób pewnych kwasów nie dostarczymy do organizmu.
Serki z Podhala. To znaczy nie są to oscypki, bo w zimie nie ma oscypków, bo owieczki nie dają mleczka. Wobec tego robimy, ale cały czas produkcja leci, robimy serki z mleka krowiego. Z niewielką domieszką 2 do 3% zależy mleka owczego. Natomiast walory smakowe, bo jest to serek robiony ręcznie, wędzony w wędzarni, na drewnie. Smakowe walory są naprawdę wspaniałe w zimie, sama przyjemność.
Grzane winko, grzane piwko, dwa różne rodzaje, grzaniec polanicki, grzaniec mnicha.
Ujemne temperatury nie odstraszyły mieszkańców i kuracjuszy. Ludzie chętnie robili zakupy na jarmarku.
Teraz taka aura zimowa, na spacerze w Parku Zdrojowym, mały przerywnik na serka. Wspaniała rzecz, uważam, i wszyscy są zadowoleni.
Tak, kupują, tylko że dziś chyba troszkę zimno i mało wychodzą na spacery.
Wcześniej troszeczkę lepiej, ale podejrzewam, że teraz poszli na jakiś obiad i po południu się jakiś też ruch zacznie. Także no jest to dosyć dobry specjał, także polecamy.
Jak najbardziej. Świadomi.
Kiermasze świąteczne pozwalają poczuć magiczną atmosferę świąt. Dzięki pięknym dekoracjom, kolorowym straganom z prezentami. Warto tam być chociażby przez jeden dzień.
No jest to dobra okazja dla ludzi, żeby wyjść z domu, nie siedzieć, choć pogoda co prawda nie spisuje się, bo troszeczkę jest chłodno, także można się na krótki spacer wybrać, zakupić, obejrzeć, pospacerować.
Myślę, że to dobry pomysł. I zawsze trochę ludzie się rozerwią i przywiozą zawsze coś nowego z różnych regionów kraju.
Fajny pomysł, szczególnie dla kuracjuszy, którzy przyjechali tu powypoczywać. Jakaś tam atrakcja jest.
Jarmarki świąteczne w ogóle powinny być w każdej mniejszej, większej miejscowości w Polsce. No, my jeździmy wszędzie, do Niemiec, do Holandii, Danii. Tam każda, nawet najmniejsza miejscowość ma swój mały, większy, ale ma swój jarmark świąteczny, kiermasz świąteczny.
Przed nami kolejny jarmark, tym razem noworoczny, który odbędzie się w Parku Zdrojowym w Polanicy Zdroju 29 grudnia.